Jako iż na nowej edycji Lifestyle'a na moim serwerze szefy.pl zostały dodane kostiumy, postanowiłem, że otworzę skrzynkę właśnie tych przebrań, zobaczę, który jest najlepszy, potestuję, potepamy do oszustów z czatu, no i po prostu zobaczymy, który warto posiadać, a który trochę mniej. W tym filmie losuję najlepszą rangę, czyli rangę szef. Wystarczy zostawić lajka, suba, w komentarzu napiszesz swój nick z gry, no a ja nie przedłużam i życzę miłego oglądania. To witam serdecznie widzowie, kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj zaczynamy daily, codziennie o 15:00 będzie film na tym kanale, więc subskrybujcie ten kanał obowiązkowo, no i bierzcie udział o rangę szef na lifestyle'u oczywiście FFA na moim serwerze szefy.pl. Mordeczki, testujemy dzisiaj wszystkie najlepsze kostiumy, w sensie totalnie wszystkie kostiumy. Z tej okazji mam tutaj klucze do skrzyni przebrań, więc sobie odbieramy i na sobie mam już jedno przebranie, które jest uważane za najlepszy po prostu kostium. No i się nie zdziwię, bo jest to przebranie misiaczka, zwiększona odporność o 5%, zmniejszone obrażenia od upadku o 100%, stałe dodatkowe 5 serc i zwiększone obrażenia o 12%. Jest to najmocniejsze, wydaje mi się, przebranie, takie najbardziej pożądane. Sobie też otworzymy, widzowie, skrzyneczkę, zobaczymy, jakie są inne. Będziemy po prostu zasuwać na pełne i zaraz wam wszystkie dokładnie opiszę. Przynajmniej mam nadzieję, że wszystkie mi wypadną z tych, które są ciekawsze. Mianowicie, przebranie bezdomnego, zmniejszone zużycie głodu o 100%, stałe dodatkowe 3 serca, zmniejszony odrzut 5%. O, taki kurde sobie bym powiedział. Tak samo co? Papuga, stały efekt szybkości 1, widzenie w ciemności, szansa na odbicie strzały, kaktusik, szansa na wyrzucenie przedmiotu przeciwnika, to jest ciekawe. Leczenie 1% życia po każdym uderzeniu, też w stosunku ciekawe. Szansa na zwiększone zniszczenie zbroi przeciwnika, no też kurde spoko. Bezdomny był, no misiaczek, gołcik totalny, no i inwazja królików, po użyciu totemu otrzymasz efekt siły 2, możliwość podwójnego skoku, zmniejszony obrażenia od upadku i stały efekt szybkie kopanie 2. Więc jak widzicie, raczej ten misiaczek jest najciekawszy, plus jeszcze jest przebranie kampera, czyli moje, to mój serwer, ale one daje większe obrażenia o 5%, 100% odporności na negatywne efekty, to jest giga OP, bo prawie się nie da zginąć w wędzie, mając ten kostium, tak słyszałem właśnie. Szansa na zadawanie dodatkowych obrażeń podwójnych, stałe dodatkowe serce, efekt niewidzialności po kucnięciu, no i kurde, nie no, ten jest najciekawszy, widzowie, ale będziemy się tepać, zobaczymy, jak tutaj sytuacja wygląda. Na pewno problemem jest to, że dzisiaj jest pustka ludzi na serwerze, bo nagrywam to o 9:40 w piątek, więc no raczej każdy wie, że teraz jest szkoła i dlatego może być troszeczkę mniej ludzi, ale nam to nie przeszkadza, moi drodzy, nam to nie przeszkadza, odkładamy te kurde wszystkie kostiumy, bierzemy nasze najciekawsze przedmioty, które są nam potrzebne do klepki, no i mam nadzieję, że zdominujemy tutaj przede wszystkim jakieś ziomeczków, jakaś klepa. Jakiś ziomal mnie zaakceptował, zobaczymy, co to będzie za teleporcik i widzę, że jest to giga ciekawy teleport, taki bym powiedział, że klasyczny, tutaj dostałem stalaktyta, ale no trzeba sobie jednego ziomeczka najpierw tutaj zbombić, zbombimy sobie go, wydaje mi się, że jak najszybciej. On sobie tam spadł no do dołu, weźmiemy sobie cukiereczka, żeby mieć Strężyka. No i ile on tam może mieć? 40, 34, 20, tutaj perełka szybka, dobra, on zdropował i tutaj bijemy jego koleżkę i wydaje mi się, kurde, chciałem koba mu postawić, ale on mi tutaj będzie perełki rzucał. Nie może, nie może, nie może, musimy go, widzowie, tutaj docisnąć. No, minusem jest to, że to są po prostu jakieś stiwki w diamentowych setach, więc no, zazwyczaj, no, nie ma szans, kurde, ja mam za dobre itemki tutaj, żeby zginąć od kogoś takiego. Raczej byśmy chcieli właśnie trafić na kogoś nederytowego. Kurde, nie mogę się w ogóle wcykać perłą. No i on chyba nam, widzę, w ogóle ucieknie, mi się wydaje. Tak mi się wydaje, no. Dobra, on tutaj biegnie. Chociaż raczej go mamy już, dobra. No i też sobie zdropował. Zbierzemy z niego, nie, pereł chyba nie mieli, niestety. A w sumie tylko mi na perełkach zależy. No ale widzieliście, no kurde, hity bardzo mocne, mimo że ja mam Stręża 1. Co innego, jak miałbym w ogóle koronę ze Strężem 2, no to wydaje mi się, że to są obrzydliwie wielkie hity i raczej taki gościu nie miałby żadnych szans. A tak to jak oni są we dwójkę, jakiegoś tam Nemosa mogliby na mnie robić. No ale widzieliście, że się kurczę udało. No i kostium misiaczka giga, giga OP. No i sobie w sumie możemy zmienić na jakiś inny. Zobaczymy, co tutaj jest ciekawego. Musimy wpisać slash kostium, zdejmiemy sobie nasze przebranie. Ja sobie dam je do ECK i coś, co ma jakieś, nie wiem, ciekawe rzeczy. No przecież ten kaktus może być. Szansa na wyrzucenie przedmiotu przeciwnika, leczenie 1%. Założymy sobie i zobaczymy, jak w ogóle będziemy wyglądać. Klikamy prawym i śmiesznie, śmiesznie. Fajny kaktusik, kurde, podoba mi się, podoba mi się, jak najbardziej. Fajny, fajny. Od razu, kurde, zaakceptowany w innego trapa. I zobaczmy, co tutaj mamy. Tutaj jakiś dziwniejszy, taka jednokratkówka zwykła. I widzę, że całkiem spory damage chyba dostaje od tego ziomeczka. Powiem wam, że lekka panika z mojej strony. 40. Nie, dobra, patrzę na scoreboard, bo mam spetasówkę i ja widzę mniej więcej, ile HP kurde gościu ma. No i mocno, mocno mnie bije, mocno mnie siuka bardzo, ale ja go też mocno biję, więc jest raczej tak wyrównanie, bym powiedział. Największym minusem przez te kostiumy, dobra, on mi uciekł w ogóle. No a to jest jaki? No to jest właśnie Nedeziomal. No i na takiego Nedeziomeczka by mi się, kurde, przydał właśnie kostium misiaczka, widzowie. On tutaj będzie uciekał. Mało HP miał, kurde, z 7 HP ma, czyli ma z 3 serduszka dosłownie. 3 serduszka ma dosłownie. Rzucamy perełkę, no i mam nadzieję, że uda mi się go zdropować tutaj. Proszę, jedno HP, jedno HP. Raz, jeden hit, jeden hit, pół serca mu zostało. Co to jest w ogóle? Ale ziomal ma farta. Ja się wbugować nie mogę tutaj. Proszę. A, no i koba też postawiłem sobie. Ja, widzowie, troszeczkę powiem wam, że panikuję w takiej sytuacji. Wiem, że nie ma czemu, bo mam po prostu wygraną pozycję w tym miejscu. I coś mu w ogóle padło, widzowie, chyba. Tak mi się wydaje, albo to było jakieś zblokowanie, padł mu totem, widzowie, i on dalej ucieka. Proszę, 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 stary, proszę. I został zdropowany i jego itemki, widzowie, kurde, są tutaj wszystkie. W ogóle miałem pełną kieszonkę. Ja mu te itemki oddam w sumie, bo nie potrzebuję ich. Po prostu chciałem sobie przetestować kostium. No i ten kaktus też ciekawy. Nie zwróciłem uwagi na to, jak to wyglądało, czy te HP się regenerowało tak, jak się miało regenerować, czy raczej, kurde, to jest tylko tak napisane. Nie no, raczej powinno to działać. Tam był jakiś ten dziwny dźwięk, może to był jakieś, że nie wiem, wyrzuciłem mu HP, chociaż z drugiej strony to jest tam tylko 1%, więc no, niedużo. Niech sobie ten ziomal zbierze te itemki wszystkie, żeby nie był stratny, kurde. Bo ja szanuję, szanuję. Tutaj masz jeszcze itemy, wariacie. Niech sobie weźmie je. O, dobra, wziął i z kieszonki coś mamy, nic nie mamy, ale też opróżnię. Niech ma te itemki sobie kulturalnie, ziomal. Więc jedynie co to chyba stracił, bo bania pękła. Tak mi się wydaje, że to jest jedyne co. Ale moja ocena kostiumu kaktuska? Średni, średni, średni. Co my tu jeszcze mamy? Gdzie one były? Tutaj są. Mamy bezdomny, zmniejszenie zużycia głodu, no to w ogóle podczas sklepy się nie przyda. Jedynie, nie wiem, zmniejszony odrzut o 5%. O, raczej kurde średnie. Damy sobie papugę. Stały efekt szybkości 1, no widzenie w ciemności, dobra, pyk i papuga wygląda w ten sposób. Powiem wam, że bardzo mi się podoba wygląd tych kurde kostiumików. Są takie słodkie, śmieszne, bardzo. Od razu jakiś kolejny ziomeczek zaakceptował. Zobaczmy, co tym razem będzie nas czekało. I widzę, że to jest jakaś klepa, nie wiem, normalnie w jakiś, nie wiem, podziemiach, coś ala kurde walka na Nemosy. Ja sobie chętnie go tutaj spróbuję, chociaż on będzie mi perełki rzucał. To jest minus tych praktisików, że tych pereł jest bardzo, ależ to bardzo dużo. No i ziomek po prostu uciekł i wiecie, jak próbujesz jakiegoś Nemosa zrobić, no to on sobie, no rzuca tak naprawdę perły, spami je, no i za każdym razem prawie, że wyjdzie. No i co? Teraz niech sobie tylko elytrę jakąś założy, na pewno założy. Ale ma jakiś kurde dobry mieczyk, powiem wam, bo nawet sporo damage'u tracę. No ale właśnie, no to ten minus, że ta papuga żadnych dodatkowych obrażeń nie daje, żebyśmy mogli jakoś wykorzystać to, że mamy spoko miecz. No ta papuga jest taka, o, śmieszna. To też nie wiem, czy ma sens w ogóle taka klepa, że będziemy się bić na jakimś równym terenie. Ten ziomal i tak zaraz pewnie jakąś kurde elytrę założy i po prostu odleci mi. A ja zanim z cukierka wezmę na wędkę grozy, żeby tą elytrę mu zblokować, no to też minie wieczność. Nie, no możemy się tak jeszcze trochę pochitać, ale powiem wam, że nie widzę sensu w czymś takim, totalnie. Jedno serce, pół serca mu widzowie zostało w tym momencie, jak go biłem. Ja pierdzielę, takie przez chwilę takie skupienie, ale nawet na scoreboardzie ma 3 serduszka dosłownie i będzie mi teraz uciekał. Tutaj będzie koby stawiał, no perełka kurde w ruch i zaraz elytra. No niestety, powiem wam, że prawie go udało mi się zabić. To było dość ciekawe. No i secik pada konkretnie. Ale założymy sobie elytrę i po prostu odlecimy stąd, nie ma sensu. Jak już klepa, to w podziemiach. Ale wracamy na stare śmieci, po prostu zakładamy misiaczka i idziemy na moje ulubione miejsce po prostu na serwerze, czyli oczywiście End. Mam nadzieję, że ludzie się będzie biją. End, kurde, no jest najlepszym miejscem, kurde, na zrobienie szybkich, kurczę, fragów czy coś, żeby tutaj, wiecie, zdropować jakiegoś ziomeczka, zarzucasz mu wędkę i on tak naprawdę nie ma szans, tylko no pytanie, czy ktoś tutaj jest, bo nie zdziwi się, jak jednak o tej 9, kurde, w piątek nikogo nie będzie, no i chyba mam rację. Ej, no. O, jest, kurde, jakiś Steve'ek, ale no Steve'ek, kurde, dostanie jednego knoka i sobie odleci i pewnie go nawet już zabiliśmy, a jak nie, no to jakimś cudem przeżył i tu jest kolejny ziomeczek, któremu zarzuciliśmy wędkę i on będzie chciał sobie szybko uciec, ale nie, niestety nie udało mi się go trafić kuszą przyciągania.
Jakby mi się go udało przyciągnąć, no to wiecie, to nie ma wtedy problemu. No a tak to no co, dupa, od razu uciekł. A zastanawiałem się, co się stało, kurde, z tym Smurfikiem, ale Smurfik sobie przeżył, widzowie, chyba. Chyba że uda mu się rzucić perłę. Udało mu się, kurde, rzucić tą perłę. Ej, to jest wariat. Smurfik, Oniku, <laughs> Tik-Tako, nie, Tik-Tako jest koksem, nie, naprawdę. No i rzuci sobie jeszcze jedną perłę, kurde, i zaraz mi ucieknie. Czy tym razem padł? Nie, tym razem, kurde, zginął chyba. 3, 2, 1 i zabójstwo na ekranie, czy przeżył znowu? Nie, no jak Tik-Tako znowu przeżył, to szczerze szacun dla niego. Ty, no chyba przeżył. Ja pierdzielę, nie wiem, jak on to zrobił. I jesteśmy teraz, nie wiem, kurde, w jakimś dziwnym trapie, bardzo dziwnym. I najprawdopodobniej, widzowie, wydaje mi się, że tutaj oddamy, kurde. Ziomki leżą, chociaż nie, dobra, nie. Udało nam się wcykać perełkę, na szczęście. Tam był jeszcze jakiś inny ziomal, więc chyba ten I Love Gosia to sobie zaraz zdropuje, mi się wydaje. Chyba że to był... Nie, to byli chyba sojusznicy, widzowie. Ej, spanikowałem, powiem wam na dole. Chociaż nie, oni się tam biją. Czy ja mam stalaktyty? No ja mam, kurde, stalaktyty. Może uda mi się ich zabić. Tutaj ktoś widziałem totem, słyszałem pad i co? Jest kill? Ten I Love Gosia padł, dobra, a nie, I Love Gosia, kurde, przeżył. Czyli ten ziomal, który trapował, no to on sobie umarł, a ziomal, który najprawdopodobniej tepnął się ze mną do tego samego trapa, zabił. Powalone, powalone. I tutaj w ogóle jakieś, co to jest? Co to kurde jest, widzowie? Ja nie wiem, co się tutaj dzieje. Dojeżdżamy, HP trochę pada. Wiecie co, ja bym chciał sobie go zabudować, tak żeby on nie mógł perły wyrzucić tutaj. Ja będę po prostu go dojeżdżał cały czas. Tu się w ogóle jakaś woda skądś... Nie, nie wiem, co to było. Ej, to było giga dziwne, taka woda. Ale wiecie co? Zrobimy tak, że postawię dźwignię i teraz on nie będzie mógł żadnych kobłębów postawić. Nie, ale tu przyszedł ten Smurf. Ja pierdzielę, po co ten Smurf tu przylazł w ogóle? I właśnie on go rozkopał. To ja nie wiem, a może to byli sojusznicy? Ale dobra, tego ziomka zabiłem, to teraz tą I Love Gosię tylko trzeba jakoś kulturalnie. Chociaż może, czekajcie, kobłęb potrzebny jest na tym. Tutaj zrobimy tak. Ja pierdzielę, no już było blisko, już było najbliżej jak się dało, nie? Dobra, tutaj zrobimy tego koba. On będzie tutaj co robił? On wyjdzie? Ja sobie do góry tutaj podbuduję się troszeczkę. Niech on sobie tutaj będzie, pyk. Dojeżdżamy. Wiem, że powinienem te strony zamienić, kurde, na obsydian, żeby to było najlepiej, ale wydaje mi się, że on i tak sobie odpuści. 6 HP mu zostało. Tutaj szybki cobweb znowu. O wiele, o wiele więcej mam HP. I padła mu bańka? Nie, zrespił się, dobra, został zabity! I co tu robi ziomal? Ej, kurde! Ej, jaki wystakowaniec się trafił! Dobra, to jest lecisz w ogóle, to jest top 1 chyba najprawdopodobniej na serwerze, on mi zamieszał cały ekwipunek. Nie wiem, jakim cudem ten typek się znalazł w tym miejscu, ale powiem wam, widzowie, że ja stąd idę, po prostu idę stąd jak najszybciej, bo no ja się nie będę, kurde, z nim tutaj bił, on miesza eku jak powalony. Dobra, tutaj tak, nienawidzę, jak jest zamieszanie eku, to jest taka panika, ale dobra, widzę, że jesteśmy w jakimś cave'ie, mogę założyć elytrę i od razu sobie odlecieć, chyba. Dobra, udało się. No, nie będę się z tamtym ziomalem bił, powiem wam dlatego, że po prostu, no ma koronę, nie? Korona robi ogromną przewagę, ja nie mam żadnych szans, ale nie mam pojęcia, Jak to się stało w ogóle, że tam się nagle znalazł? Nie wiem, dziwne to było wszystko. I pytanko, czy jego itemki mamy w kieszonce. Zobaczmy, czy mamy w kieszonce jego itemki i nie mam. Gdzie są te przedmioty? Nie mam żadnego pojęcia. Najprawdopodobniej z jakichś wszystkich innych Steve'ów złapałem, ale akurat od tego ziomka, który miał te nederytowe sety, no nie wypadło mi, no bo jakby było kurde inaczej, nie? Bo co do tych kostiumów, ważne jest to, żeby powiedzieć, że będzie ta zmiana, że aktualnie niestety ten klucz przebrań jest tak naprawdę tylko z item shopu, tak w sumie, a zmianą będzie to, że codziennie o godzinie 15, 17, 19 będzie event będzie, czyli meteoryt, który jest dobrze znany na serwerze dla ludzi z pierwszej edycji, dla osób, które nie grały, no to będziecie mieli okazję zobaczyć. No i sytuacja będzie wyglądała tak, że aktualnie mamy slash drop i jest drop z meteorytu, no i można wydropić boski miecz, święty totem, czyli naprawdę fajne przedmioty. No i tutaj po prostu usuniemy, nie wiem, ten stack fajerwerek, czy jakąś tam elytrę, te słabsze itemy zostaną usunięte i dodamy możliwość wydropienia klucza przebrań, dlatego będzie łatwiejsza opcja zdobycia tego. No i po prostu będziemy tutaj cały czas jakoś to rozszerzać w taki sposób, żebyście mogli łatwiej zdobywać te przedmioty. A mnie ciekawi na przykład, jeśli ja bym sobie szedł na rynek serwerowy, to czy ktoś sprzedaje jakiś kostium? Damy sobie cenę od najdroższej i mamy kostium KaMPERRa za 22 tysiące, czyli drugi najlepszy kostium na serwerze jest normalnie wystawiony za 22 tysiące. Kaktusik jest za 8 tysięcy, więc no nie jest to aż takie drogie, jakbym sobie pomyślał. Patrząc na to, że no topka graczy, no są bogaci ludzie, ale nie dziwię się, w sensie pewnie nie mają ulepszonego seta, bo kasę się wydaje na ulepszanie seta u Kowala, po prostu, żeby mieć seta plus 1, plus 2, plus 3, znana metoda, wiadomo o co chodzi, ale 22 tysiące za prawie najlepszy kostium na serwerze, wydaje mi się, że to jest łatwe do zdobycia nawet bez wydawania jakichkolwiek pieniędzy na serwerze, gdzie dodaliśmy możliwość zarobku pieniędzy na slash sklep, dużo ludzi o to prosiło. Wydaje mi się, że kopiąc kurde z startowym kilofem, nawet jakieś diamenty, czy nawet sprzedawanie koksów, gdzie 7 dolarów kosztuje jeden koks, gdzie można odbierać ciągle kity, można tutaj coś jakoś handlować, no nie wydaje się to drogie. Tak szczerze, wydaje mi się, że nawet jest giga spoko. Ciekawa opcja. Ja w sumie w następnym filmie na pewno przetestuję możliwość zarobkową na serwie. Wy wbijajcie obowiązkowo na szefy.pl, bo jest warto. Odcinki codziennie o 15. Na razie i siema.